Wiadomości z Ukrainy. Wojska ukraińskie wysadziły w powietrze kluczowy most dla ataku wroga na Zaporoże. Myśliwiec mig dziewięćdziesiąt dziewięć Sił Powietrznych Ukrainy, uzbrojony w dwie amerykańskie bomby lotnicze G B U sześćdziesiąt dwa o wysokiej precyzji, wyposażony w system planowania i korygowania J D A M E R, zniszczył lub poważnie uszkodził most na tamie nad zbiornikiem wodnym w okupowanej części obwodu zaporoskiego. Poinformował o tym wojskowy kanał Telegram „Słonecznik”, administrowany przez ukraińskich obrońców i specjalizujący się w tematyce lotniczej, który opublikował stosowne nagranie wideo, powołując się na ukraińskich obrońców. Film składa się z dwóch części. W pierwszej widzimy lot i wystrzelenie bomb lotniczych przez samolot. Druga część składa się z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny rozpoznawczy, którego operatorzy korygowali nalot i rejestrowali bezpośrednie trafienia w cel. Komentując ten sam film, kanał Telegram „Operacyjny Z S U wskazał, że chodzi o most w okupowanym mieście Wasyliwka, trzynaście kilometrów do najbliższej linii frontu. Inne źródła podają, że takie uderzenia stały się możliwe dzięki pewnemu osłabieniu obrony przeciwlotniczej najeźdźców. Istnieje nadzieja, że bez tej przeprawy najeźdźcy spowolnią swój marsz w kierunku Zaporoża w sąsiednim Kamieńsku, oznaczonym czarną ikoną na mapie, z powodu komplikacji logistycznych. Wojska ukraińskie zniszczyły koncentrację rosyjskich okupantów w obwodzie kurskim. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły bazę rosyjskich okupantów we wsi Spalne w rejonie sudżańskim w obwodzie kurskim w Rosji. Poinformowali o tym rosyjscy propagandyści nazywający siebie oficerami wywiadu wojskowego. Według nich straty w ludziach wyniosły siedmiu zlikwidowanych żołnierzy, w tym poborowych, i dziesięciu rannych. Nie sprecyzowano, co dokładnie było przyczyną ataku. Pojawiły się jednak podejrzenia, że na tym odcinku frontu pracują informatorzy sił obronnych. Wcześniej obie strony wielokrotnie donosiły, że myśliwce sił powietrznych Ukrainy regularnie niszczą pozycje i pozycje rosyjskich faszystów w obwodzie kurskim za pomocą kierowanych bomb lotniczych. I do tego, nawiasem mówiąc, nie jest konieczna obecność informatorów na ziemi, wystarczy rozpoznanie lotnicze. Ujawniono, dokąd samolot An sto dwadzieścia cztery Rusłan leciał z Ukrainy. Samolot transportowy An sto dwadzieścia cztery sto Rusłan linii Antonow Airlines poleciał w piątek z Kijowa do Lipska, Niemcy, gdzie obecnie stacjonuje flota samolotów tej firmy.
Poinformował o tym na Facebooku przedstawiciel Państwowej Służby Lotniczej Fedir Chryszczuk. Według niego samolot U R osiem dwa zero siedem trzy oczekuje na serię testów certyfikacyjnych, po których planowane jest wyposażenie go w nowe silniki, modernizację awioniki i rozszerzenie możliwości operacyjnych. Lot Rusłana stał się wydarzeniem o szczególnym znaczeniu, ponieważ od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukraińskie niebo jest zamknięte dla lotnictwa cywilnego z powodu rosyjskiej inwazji. Od tego czasu ewakuowano z ukraińskich lotnisk do innych krajów tylko kilka samolotów. Wcześniej pilot linii lotniczych Dmitrij Antonow powiedział, że superciężki samolot An sto dwadzieścia cztery Rusłan linii Antonow wystartował z lotniska w Hostomlu zaledwie kilka godzin przed masową inwazją rosyjską w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i dlatego pozostał nienaruszony. Rekordowa liczba rosyjskich żołnierzy na Ukrainie donosi wywiad. Na początku lipca Rosja zgromadziła ponad siedemset tysięcy żołnierzy do udziału w wojnie z Ukrainą. Informacje te podaje portal Liga kropka net, powołując się na informacje Służby Wywiadu Zagranicznego Ukrainy. Według S W R od maja grupa okupacyjna wzrosła o sześćdziesiąt tysięcy osób, a od listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o sto dwadzieścia tysięcy. Ponadto około trzydziestu pięciu tysięcy rosyjskich gwardzistów brało udział w operacjach na terytoriach tymczasowo okupowanych i w rejonach przygranicznych Rosji, w szczególności w obwodach briańskim, kurskim i biełgorodzkim. Wcześniej w maju naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy Ołeksandr Syrski poinformował o obecności około sześćset czterdzieści tysięcy rosyjskich żołnierzy na terytorium Ukrainy. Linia frontu rozciąga się obecnie na ponad tysiąc sto kilometrów. W tym tygodniu przywódca faszystowskiego reżimu Rosji, Putin, podpisał dekret zezwalający cudzoziemcom na służbę w rosyjskich siłach zbrojnych w trakcie mobilizacji. Wcześniej było to dozwolone jedynie w stanach wyjątkowych lub wojennych, a także w czasie konfliktu zbrojnego. Kremlowski szef podpisał również ustawę zezwalającą bezpaństwowcom na służbę kontraktową w rosyjskich siłach zbrojnych. Wszystkie te inicjatywy mają na celu uzupełnienie armii rosyjskiej. Kontrakty będą zawierane do zakończenia mobilizacji, stanu wojennego lub wojny. Dekret o częściowej mobilizacji z dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadal obowiązuje.
Straż Graniczna schwytała okupantów w obwodzie charkowskim. W kierunku kupiańskim żołnierze pododdziału bezzałogowych kompleksów lotniczych rozpoznania i uderzeń Brygady Gwardii Ofensywnej, trzeci Oddział Graniczny imienia bohatera Ukrainy Jewhena Pikusa, schwytali dwóch rosyjskich okupantów. Operator zwiadu Mavic zauważył dwóch interwenientów machających czymś w rodzaju białej flagi w miejscu zerwanym wczoraj wieczorem. Rzucono im butelkę wody, do której przyczepiono rosyjską notatkę: przejdźcie przez most kolejowy, spotkamy was. Żołnierz o pseudonimie Kam As, który towarzyszył więźniom, powiedział, że cieszyli się z wody, podziękowali gestami, upili się i poszli za dronem. Po drodze inni Rosjanie zaatakowali ich, rzucając granaty z bezzałogowych statków powietrznych, raniąc jednego z nich. Jednak w wyniku półtoragodzinnej operacji żywych interwenientów nadal schwytano. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Państwowej Straży Granicznej Ukrainy za pośrednictwem swoich oficjalnych mediów, publikując stosowne wideo. Ukraińskie wojska zniszczyły grupę najeźdźców podczas forsowania rzeki Oskil. Na północnej stronie kierunku kupiańskiego, dawniej Swatiowa, bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli grupę szturmową rosyjskich najeźdźców, która próbowała przeprawić się przez rzekę Oskil na ich tyłach. Poinformował o tym dzisiaj na kanale Telegram Sergeant's Report, ukraiński obrońca i bloger, który walczy jako ochotnik od dwa tysiące czternastego roku i obecnie służy w jednym z batalionów sił specjalnych. Dzisiaj zniszczono jedną z jednostek grupy armii, która próbowała przeprawić się przez rzekę, aby wzmocnić pozycję w pobliżu Kupiańska. Trwa stopniowa ofensywa przez rzekę, mająca na celu kontrolę logistyki i otoczenie samego Kupiańska. Mimo to nie doszło do pełnego przełamania, choć Oskil jest płytki, jest wystarczająco głęboki. Okupanci zorganizowali na froncie mięsne grupy obrony przeciwlotniczej. W strefie przyfrontowej rosyjscy najeźdźcy bezskutecznie próbują chronić swoje pojazdy pancerne przed ukraińskimi dronami kamikaze, towarzysząc im improwizowanym mięsnym grupom obrony przeciwlotniczej. Taktyka ta okazała się jednak nieskuteczna dla wroga. Poinformował o tym bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Alex na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Przemieszczając pojazdy pancerne z pięciu kilometrów na linię kontaktu bojowego, orkowie wysyłają pojazdy eskortowe, które są przeznaczone do zestrzeliwania dronów F P V i starają się zestrzelić wszystko, co próbuje lecieć w tym kierunku. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.